Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry, dzień dobry. Kłaniam się serdecznie, kłaniam się zimowo. Przyspieszyliśmy trochę realizację tematów zimowych, zimowego karawaningu, a to z tego też powodu, że tutaj w miejscu, w którym się znajdujemy i spadł śnieg, jest mróz i naprawdę zima tu trwa na całego, pomimo końcówki listopada. Jesteśmy w miejscowości Bratien, a jakże w firmie Piotra, czyli Camper for Mountain. Dzisiaj zadaję Piotrowi jedno właściwie pytanie. Czy jego samochody nadają się do zimego, zimowego karawaningu? Czy nimi gdziekolwiek, nawet na weekend, można sobie wyjechać? Bo to, że pełną integrą czy półintegrą tak, to każdy wie. A co z małymi Volkswagenami? Nie zapomnijcie o subskrybowaniu naszego kanału. Zaczynamy materiał, a ja teraz podchodzę do termometra zainstalowanego tuż tutaj, tuż, tuż obok biura, by zobaczyć temperaturę. A tak jak sami widzicie, słuchajcie, moi drodzy, oscyluje o, poniżej zera. Śnieg leży i to tego śniegu jest całkiem sporo. Dzień dobry Piotrze, cześć.
Witam serdecznie.
E, zimowo dzisiaj, bardzo zimowo.
Piękna aura zimowa, tak, śnieg chrupie ładnie.
Jesteś szczęśliwy z powodu zimy?
Taka zima powinna być, śniegu biało.
Bo ja myślałem, że jak się ma taki samochód kempingowy, albo taki, albo jeden z tych, które stoją tuż za, za tobą, to się zimą e, nie da. I z takim pytaniem dzisiaj do ciebie przyjeżdżam. Da się czy nie?
Da się, da się.
Jak się da?
Da się, no normalnie się po prostu da. No to weekendzik, ładnie, słoneczko, sobota, wstajesz rano po pracy, masz ochotę jechać sobie nad jezioro, na spacer, na rowery, z pieskiem pochodzić. Przecież masz tu wszystko w pigułce, nagrzać to webasto, pięć minut cieplutko, po spacerku usiąść sobie, kawę wypić, ciasto zjeść, które zrobiłeś wcześniej w domu. To, to jest rewelacja.
No ale nie ucieka ciepło przez ten otwierany dach na przykład namiotowy?
E, no wiadomo, że się wychładza, tak, no ale możemy sobie zamówić dodatkowe e, zasłonięcie tego daszku.
Mhm.
Pozdrawiam na przykład firmę California Shop.
Współpracujecie?
Znamy się, coś tam robimy, tak.
Znacie się? Oni mają naprawdę fajne te pokrowce, nie? Na daszki.
No, tak, tak.
Okej.
E, także, a jeżeli nawet się nie chce już tego daszku otwierać, tak, jeżeli chcemy sobie tylko naprawdę posiedzieć e, w fajnej scenerii, gdzieś w lesie, przy jeziorze, cóż lepszego.
I mówisz, że po pierwsze może pytanie, izolacja tutaj w twoich samochodach jest montowana?
Tak. Tak, izolacja całkowicie. Od dachu, ściany, podłoga.
Okej. A ogrzewanie?
Webasto, Webasto, tak, jako, jako autoryzowany serwis Webasto e, mogę powiedzieć, że w pełni daje radę, e, jest bezawaryjne, nic się z tym nie dzieje.
Rodzaj? Normalne Webasto i co, ono daje radę? No dobra, to twoim zdaniem gdzie pojechać? Na kemping jednak w trakcie okresu zimowego takim samochodem czy na dziko?
Na dziko, do lasu, nad jeziorko.
Poważnie na dziko?
No dlaczego? Jed...
No a co z łazienką? Co z myciem się?
No proszę cię, ale na dziko mi chodzi w tej kwestii weekendowej, że jedziemy sobie rano, Potem można sobie przejść do jakiejś restauracji, podjechać na obiadzik, z łazienki skorzystać.
A, okej. Nie siedzieć na tyłku w domu, krótko mówiąc.
Właśnie, przed telewizorem z pilotem.
Okej. Okay. Wśród tych samochodów, któreś jest nowe tutaj, które widzimy, skromna dzisiaj gama.
Tak, tak, skromna gama. No jak, jak, jak widziałeś, teraz robimy wszystko, co tylko, żeby jak, tych aut jak najmniej stało, aczkolwiek w każdej hali stoi po trzy cztery sztuki stoją.
Ta, ten. No jak patrzę na tą aurę, to się nie dziwię, że stoją w hali, nie? <laughs> Krótko mówiąc.
W ciepłym.
Nie chciałbym tutaj pracować. Powiedz mi, ten samochód jest ilu konny? Może pamiętasz? Tak cię zaskoczę.
E, oczywiście, że pamiętam. E, w automacie sto pięćdziesięciokonny.
A jakbym chciał na przykład mieć dwieście koni?
<laughs> dwieście koni, tak. E, montujemy takie powerboxy.
Mhm. Co to za nowość? Bo widziałem to u ciebie na mediach społecznościowych dla aut z gwarancją.
Tak, zgadza się. No bardzo fajna alternatywa dla tych naszych aut, nawet słabszych, tych stu dwukonnych, które jednak wiodą prym.
Mhm.
Można podnieść fajnie moc, można spowodować szybszą reakcję pedału gazu.
Mhm.
Montowaliśmy teraz w dwóch autach, to pierwsze już nawet też jest zrobione.
Mhm.
Specjalnie nasz dealer z Niemiec przyjechał sobie też to sprawdzić, bo on tymi autami często jeździ, do klienta zaprowadza. Chcieliśmy mieć porównanie. Jest, jest fajna różnica, auto jest dużo żwawsze, szybciej reaguje na ten pedał gazu.
Mhm.
Także testujemy, sprawdzamy.
I gwarancja zachowana, rozumiem.
Gwarancja zachowana, można taką usługę póki co u nas sobie zamówić.
Aha. Ileś to kosztuje? Masz jakieś tam ceny? Mniej więcej jakiś przegląd?
Tak, taki powerbox to mamy trzy trzy i pół tysiąca, pedał box tysiąc pięćset złotych.
Okej. Okej. To trzeba montować jedno i drugie, czy, czy jak to wygląda?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Montujesz sobie taki system, który podnosi yy, yy, moc, plus, plus nam dodaje troszkę więcej newtonów.
Mhm. Mhm. Okej.
A takiego pedal boxa możemy sobie jako alternatywę wtedy, jak tym dieselkiem startujemy sto pięćdziesięciokonnym, coś na, dodajemy gazu, to chyba chwileczkę takie zastanowienia. A tu nie, tu po prostu on od razu reaguje.
Okej. Fajna sprawa.
Fajne.
Ciągle się rozwijacie, krótko mówiąc.
Tak.
A skoro mowa o rozwoju, to ja chciałbym Cię zapytać o te duże samochody, które już kiedyś widziałem. Widziałem na targach w Nadarzynie, było podejście do dużego wana i co z tym tematem? Tak czy nie, Piotrze? Musisz się zdeklarować dzisiaj już <laughs> oficjalnie.
<laughs>
Ale poważnie, co w tym kierunku?
Poważnie, jak widzisz, zajmujemy się serwisem, bo naprawdę w, niechcący pojawiają się ludzie, którzy żeby przeserwisować, sprawdzić, coś dołożyć, odjąć, zmienić, poprawić.
Mhm.
A także nawet mamy fajnie, bo dostajemy auta innych firm naszych polskich, które tutaj sobie możemy w spokoju podpatrzeć, obejrzeć.
Podpatrzeć. Aha, aha, no.
I do tych dużych. No powiem Ci, no mieliśmy teraz nawet, zjechały nam ostatnio craftery cztery na cztery, które niechcący się też za, zawieruszyły w zamówieniach. No ale przyszli koledzy, że potrzebują, no i, i poszły, no.
I poszło. Czyli co, jeszcze się wstrzymujesz?
<laughs> Jeszcze się wstrzymuję, póki co mamy pracy, mamy co robić.
Mhm.
O, tu nawet ciekawostka, proszę, do te szóstki nam się udało znaleźć e, lampy z homologacją, z T I F-em.
Mhm.
E, jak w T sześć siedem są fajnie rozbudowane.
O, ślicznie wyglądają, jasne.
Tak.
Aha.
No i teraz powiedzmy tutaj mamy po lewej zwykłą lampę. Auta są też podobnie rocznikowo.
No ale tak.
O tej mówisz, tak? Aha. Nie, to jest zupełnie inaczej. Zupełnie, zupełnie. I cyk.
Pakiety sportowe dokładamy, spoilerki, właśnie takie lampy.
Aha.
No mam takich klientów, którzy lubią właśnie takie
Smaczki.
smaczki właśnie.
Okej. Ale u Ciebie też można usiąść jak człowiek, pomimo e, niskiej temperatury w biurze, wypić dobrą kawę i złożyć zamówienie.
No ale to chyba jest, chyba jest normalne.
No powiedzmy, że tak. To idziemy?
<laughs> Idziemy, zapraszam.
Jak tam sentyment do czerwonego pozostał?
Mamy nadal, jak widzisz, jest, tym, ale tym razem w longu.
No jest ładny, jest ładny. Aha.
Tym razem w longu.
Na początku swojej drogi, że tak powiem, produkcyjnej.
Nie, już tutaj finiszujemy, proszę Ciebie.
No, to już jest bardzo blisko, okej.
Już finiszujemy.
Ale w, w po, podobnie, nie?
Łezka się kręci.
Też białe mebelki, tak jak w tamtym.
Tak, tak.
Tak samo, tak samo.
Jak zwykle tam jakieś tam małe modernizacje cały czas są.
Aha.
Coś tam dokładamy, klienci wymuszają, bądź doradzają, podpowiadają.
Ale to nie jest auto nowe oczywiście.
Nie.
Nie, używki.
Uży, używeczka.
Zawsze byłem ciekaw, jak wygląda u Ciebie procentowo ilość używek względem samochodów nowych. Tak jakby proporcje bardziej niż procenty.
Ale myślę, że używki chyba biją, nie? I tak, tak, tak.
Jest więcej.
No.
Czemu taki smutny dach szary? Taki sobie klient zażyczył?
Taki sobie klient sobie zażyczył, tak.
Dalej dwie firmy klepiesz, jeżeli chodzi o daszki?
No teraz jak zapewne widziałeś, po szkoleniach w Rajmo jesteśmy, także Rajmo, Rajmo nam jeszcze dochodzi tutaj do opcji wyposażenia czy zabudowy, bo my robiliśmy szkolenie montaży i foteli do elektryków, bo to wtedy nie mogło być ani skręcane, ani jakieś tam spawane, ani tylko wszystko klejone.
Widziałem certyfikat.
Także i fotele, i daszki intensywnie żeśmy spędzili tam w Niemczech też.
Kilka dni.
Tak.
<laughs> Kilka dni szkolenia. Piotrek, ale u Ciebie tak patrząc w ogóle tutaj, jak się możemy przechadzać, nie wiem, czy tu mogę pokazywać, wiesz, zaplecze techniczne.
Śmiało, śmiało.
U Ciebie się dzieje, co?
No mamy pracy.
Pomimo listopada.
Ma, mamy pracy, nie narzekamy. Generalnie jest na pewno mniej, tak jak w zeszłym roku mieliśmy rok do przodu, no to teraz tam powiedzmy cały czas na bieżąco dochodzą i teraz mam tak z półrocznym wyprzedzeniem.
Mhm. O, śliczny kolor jest tego. Ja ci wow. Jest naprawdę ładny.
Z oryginalnej palety Volkswagena.
Aha, okej.
Klient sobie zażyczył.
I taki robicie.
Tak. No, na, na, na naszym aucie.
A to jest ładne wnętrze. Ej, to ja chcę zobaczyć te skórki tutaj, jeżeli dobrze widziałem. Mogę, mogę, mogę? Eee. Piotrze, to jest ładne.
Okay.
Zasilanie jeszcze nie wpie... O, tu wszystko. O, super.
O nie, niebo już jest, jak widzisz.
No przepiękne jest. Ale już widziałem chyba takie patenty, nie? Na targach. Już ktoś tam się połakomił, nie?
Już gdzieś tam pojawiają się, tak.
Na te klimaty. I co, ludzie lubią takie jasne wnętrze, powiedz mi?
Tak.
Ze względu na małe auto, tak? Żeby była poczucie przestrzeni.
Chyba tak.
A powiedz mi coś o procesie decyzyjności wśród klientów, bo dzisiaj mieliśmy klientów. Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy serdecznie.
Dwa i pół roku chodzenie.
Tak, spot, schodzenia, spotkań, rozmów z różnymi firmami, ale co fajne, bo człowiek się też dowiaduje dużo rzeczy na swój temat pozbieranych po innych firmach.
Eee, także niechcący, ale się dowiadujesz dużo rzeczy. No ale tak jak no, niektórzy naprawdę klienci no, dojrzewają, no ci mówię, no dwa i pół roku, tak, ale to tam od zakupu auta poprzez każdy element, detal, zabudowę, fotele,
Negocjacje. <laughs>
ale wybór, generalnie wybór, bo ludzie, którzy wiedzą, czego chcą, no to sobie wtedy już ten samochód naprawdę sami rozrysowują, gdzie, co by chcieli, jak tam i czy to się tak da i tak dalej.
Ci klienci w ogóle byli świadomi, nie? Bo tutaj nie ma u nich e, zabudowa jak zabudowa, ale jeżeli chodzi o podwozie, tam nie ma diesla, co? Czyli coś będzie...
No, tak, V R sześć, V R sześć, trzy dwa, tak, no fa-, fajny, fajny y, samochodzik.
<laughs> Aż uśmiechnięty. Tak? Jaki termin?
Co?
Realny?
Realny? Dwa miesiące.
Tak? Czyli pokażesz.
Tak. Po, po targach w Stuttgarcie.
Przed wydaniem. Okej, dobra, jesteśmy umówieni.
<laughs> Tak, trzynasty, dwudziesty pierwszy zapraszamy do Stuttgartu na nasze stoisko.
Będzie się działo.
Tak.
Kolejny czerwony. Coś taką masz dzisiaj fantazję do czerwoności.
Wspominamy. <laughs>
No właśnie, wspominki. To już auto, ja już wiem, to już jest przygotowane do cięcia albo właściwie po cięciu przygotowane do zbierania opiłek.
Tak. V R sześć.
Czy to jest te, ten, ten, ten model?
E, tak, ten model właśnie.
Okej.
Hmm?
Czyli oni biedni dzisiaj widzieli, jak się dach yy, rozcina? Nie. Nie dajesz klientom.
Nie zdążyli, nie zdążyli, wiesz, pociąg mieli.
Nie dajesz klientom, patrz.
<laughs>
<laughs> Pojechali. Ale nie dajesz klientom, co? Chyba patrzeć na cięcie dachów.
Wiesz co, generalnie chyba się nie zdarzyło, że klienci, żeby byli przy cięciu, ale yy, se-, serce kłuło, kłułoby pewnie, nie jednego.
No, ja też tak uważam. No, no, no. Co to jest w ogóle za auto? To jest ta piątka?
Tak, T piątka. dwa tysiące dziewiąty, ostatni wypust. V R sześć. Eee, no, pan tutaj w ogóle jest niesamowity miłośnik tego modelu, tego silnika. Chyba mają kil-, kilka aut z tymi silnikami i dla nich nie ma po prostu innego <laughs> silnika jak V R sześć.
Mhm. No, on mówił, że to jedzie, nie? W porównaniu do dieselka to po prostu jedzie.
No, no, no.
Ma w tym gaz, z tego co słyszałem.
Tak. W tej chwili nawet mnie namawiają, takiego gdzieś tam znaleźli, żebym sobie do mojej kolekcji dokupił, postawił też taką.
Nie wiem, czy mogę zdradzić, słuchajcie, ale zdradzę, że pan kupił ten samochód za, jeżeli dobrze słyszałem dzisiaj, pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Także to może być tańszy kamper. Naprawdę alternatywa dla, dla dzisiejszych galopujących cen.
No.
Nie?
Tak, zgadza się.
Jasne. Co obok? Gotowy do wycięcia.
Gotowy do wycięcia, tak. Z Holandii.
Ja ci powiem, że niesamowicie się patrzy na taki samochód, który jest, wiesz, zwykłym transporterem.
No.
Za chwilę jest <laughs> wozem kempingowym. Ale ty szukasz dla klientów używek, czy oni sami sobie szukają?
E, wiesz co, to jest akurat e, mojego dealera holenderskiego, który sobie akurat tam znalazł.
Mhm.
Jak ja mam jakieś auta, które mam gotowe, wysyłam i oni tam wtedy mówią, o dobra, ja chcę to, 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 wysyłaj. Ale sami też szukam, jak zawsze powtarzam, że i w Niemczech, w Polsce i tak dalej. Aczkolwiek teraz wysyp nowych, które miałem rok temu zamówione, mi właśnie zjeżdżają Tu do, na firmę.
Aha.
Temat sprzed roku i półtorej.
Dopiero.
Tak.
Okej.
E, także i mamy in, teraz i nowych, i używeczki jak, jakiekolwiek rokujące się pojawiają. No to kupujemy.
Niesamowite. Niesamowite, że to tak wygląda. Niesamowite po prostu. Co z tymi dachami? Słuchaj, dalej montujesz dachy, dalej tniesz dachy w dalej niezmiennych cenach?
Dalej tak.
Aha.
Dalej tak.
Ostatnio, wiesz, przeczytałem taki komentarz po tym naszym filmie, podrzucam wam z cięciem dachu u Piotra, jak to robiliśmy, że z tego materiału nic nie wynika. Że pan się w komentarzu, ja wrzucę ten komentarz teraz w ten materiał, że tam nic nie wynika, więc co można więcej powiedzieć, Piotrek, na temat cięcia dachu w waszych samochodach?
Okej.
Chyba już nic tak naprawdę.
Wszystko zostało powiedziane, pokazane.
Tak mi się też wydaje. Zabezpieczenie przeciw e, opiłkami, żeby one się nigdzie tak naprawdę nie dostawały.
Dobra. Tak, strasznie korodująca rzecz, takie opiłki. Dlatego to no, samo przygotowanie, no, wkładamy dużo serca i, i kosztów, żeby zabezpieczyć to auto. Nieważne, czy to nowe, czy stare, ale jak te opiłki gdzieś sobie leżą w tych rynienkach, aby zostały, no to, o, to szyb, szybko to się wżera w lakier. Problem z usunięciem tego, dlatego no, tu jest dosyć taki mocny nacisk u nas na zabezpieczenie auta.
Temperatura też ważna, cięcia, wszystkiego ważne. Sprzęt, tak, za pomocą którego się używa i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
To przypomnę.
No i, no i samo wykonanie, tak, no, sa, sa, zamontowanie tych konstrukcji, żeby to nie skrzypiało, nie pracowało. Eee, no, tak jak dzisiaj wspomniałem, dziesiąty rok już będziemy, jak walczymy z, w branży karawaningowej, czyli uważam, że to już jest sporo. Eee, I na, sporo doświadczeń spowodowało, żeśmy po prostu osiągnęli ten pułap, jaki mamy i uważam, że w tym, co robimy, jesteśmy naprawdę dobrzy.
To krótki przegląd i przypomnienie. Jakie daszki, jakich firm i w jakich pieniądzach.
Daszki jakie?
Ależ <laughs> myślałem, że to będzie szybkie pytanie, szybka odpowiedź, Piotrze.
Generalnie tak, daszki od piętnastu do czterdziestu tysięcy, w zależności co kto chce, i od budżetu, i od wymogów. Tak zawsze się śmieję, jak przyjeżdżają Niemcy i właśnie od najpierw jakie mamy, jakich firm mamy dachy, no wiem, polskie, niemieckie, no to wiadomo, i najpierw idą do tych niemieckich, ale potem jak podajemy cenę, to się okazuje, że te polskie są całkiem fajne i nadal montujemy w większości polskie dachy.
Po co właściwie montować daszek? Ostatnio powiedziałeś taki fajny e, przykład dzisiaj właściwie przy naszej kawo, kawoszej rozmowie, że dla wędkarza na przykład.
Tak.
Jest to jakiś pomysł.
Tak, no ostatnio właśnie nasze auto było na dwóch takich zawodach wędkarskich, gdzie pojawili się nowi klienci. Po prostu mam tutaj, mój pracownik jest miłośnikiem, pasjonatą łowienia ryb.
Wziął auto, pojechał na trzy dni, wrócił z klientami.
No po prostu.
Fajnie.
Dużo osób chyba, co? Nie zdaje sobie sprawy. Ma takie samochody, a, a nie wie, że można jakoś poszerzyć ich, że tak powiem, działalność, prawda?
Zgadza się. Tak, tak.
Funkcjonalność.
Tak, teraz sprzedawaliśmy auto, sprzedam auto z przypadku po targach w Poznaniu. Byli, by, byli u mnie ludzie, którzy chcieli tam daszek do jakiegoś innego auta niż my robimy. Ja mówię, dobra, zobaczymy, czy się da. Zobaczyli auto, jedno z naszych, ale piękne. Powiedzieli znajomym, ci przyjechali do nas czterysta kilometrów, rzucić okiem, coś takiego ładnego tutaj zobaczyli. No i pojechali już z gotowym kontraktem.
Krótko i na temat.
Tak fajnie.
Powiem Ci dokładnie to samo, co powiedziałem Ci przed chwilą, że ta sala, powiedzmy wydań, bo dla mnie to jest taka sala wydań trochę, robi wrażenie w dalszym ciągu.
No. No, nawet tak się złożyło, że będziemy jeszcze, nie wiem, w tym roku albo w przyszłym, będziemy tu robić szkolenie z Webasto dla innych firm. Yy, jesteśmy już po rozmowach. Generalnie sam system mocowania Webasto. Będziemy montować do I D Buzza pierwsze Webasto diesla. Tak. Ma, jest klient, który chce, Webasto skonstruowało, będziemy robić. Niby jest do trzydziestu procent, można zaoszczędzić energii, mając e, dieslowskie Webasto w elektryku.
Nie skomentuję, dobrze, że mnie nie widać, <laughs> tylko Ciebie przed kamerą, to Ty się musisz tłumaczyć.
I u, na, i u nas takowe szkolenie będzie się odbywać.
Okej, jasne. Co tu masz na składzie?
Tu mamy na przykład, zobacz, taki nam się uchował cztery na cztery.
Jeszcze są? Jak to wygląda teraz z tymi samochodami?
Generalnie nie ma ciężko, no bardzo ciężko, żeby jakiś tam przebieg w miarę był jakiś normalny, no to trzeba się naszukać. I cena jest,
Co, już nie będzie teraz? Jak to? Jakie są plany marki jako Volkswagena?
no teoretycznie nie ma być.
Mhm.
E, na przykład, ale Craftera też już nie miał być cztery na cztery, tak? Już w konfiguratorze już znowu można zamawiać.
Jasne.
E, T sześć jeden niby nie można, no teraz ta fuzja z Fordem. E, no Ford ma, ma już w ofercie czteronapędowe, dwunapędowe, fajne, mocniejsze, słabsze, e, a robię też podejście do Forda, dlatego tam już powoli lekcje odrabiamy. I Ford to ma, a Volkswagen po rozmowach z niemieckimi dealerami, Transporter miał bardzo duży udział w rynku, w ogóle niemieckim, światowym. Jak oni teraz z tego auta się wycofują, podobno jednak wstrzymali się i jakieś rozmowy trwają, czy jednak w dobrą stronę to idzie, tak?
Naciski są mocne.
Bo klienci teraz co będą musieli uciekać na Fordy, na Renówki i tak dalej.
Mhm.
Jak ten klient już poucieka, to on już później tak ciężko go z powrotem przeciągną do swojej marki, tak? No jednak z przyzwyczajenia jak jesteś, wiesz jak to działa.
Rozumiem. Co ty masz za piękne samochody obok? Ty nawet wybebeszasz biednego, małego Fiata, który ma, sami zobaczcie, ma felgę, no koło jakby i worek ze zbożem.
Ze zbożem.
Co to jest? <laughs>
Piękny maluszek, <laughs> polska motoryzacja w trakcie odrestaurowywania.
Aha. Aha.
Proszę bardzo. Tu fabryka.
No to jest szon maszyna.
Fabryka.
Ty by się kiedyś, wiesz, na kempingi jeździł.
No tak?
Na wakacje.
Mm, no. Także widzisz, yy, cały czas coś z motoryzacją się u nas dzieje.
Ty lubisz takie o, zabawki właśnie jak ten. Już nie pierwszy raz.
Fajne.
Albo jak te. Albo jak to.
O, piękne.
To też twoje?
Też.
<laughs> Każdy przekrój, słuchajcie, samochodów tutaj u Piotra jak najbardziej znajdziecie.
Tak.
On jest na sprzedaż, powiedz mi, Piotrek, czy to jest twój?
Nie. Nie, to jest, to jest, to jest, to jest nasz firmowy.
Mhm.
Udało nam się kupić niechcący, z przypadku, jak zwykle to bywa.
Mhm.
No i tak stwierdziłem, że tu bardzo nam fajnie pasuje do tej, do całej otoczki. Zresztą jeździliśmy, tak?
No tak, no, to jest racja. Jak inwestycja trochę? Taki już samochód dzisiaj?
E, wiesz co, myślę, że za takie auto ym, około czterdziestu pięciu tysięcy euro dzisiaj.
Dzisiaj, tak? Naprawdę?
No tak.
Wow.
No, potężne pieniądze.
Wow. No tak. A za takie?
A za takie myślę, że jest to podobna kwota, też około pięćdziesięciu tysięcy euro.
Tak?
<laughs> No.
To jest kwestia, co kto lubi, prawda?
Teraz właśnie, no.
Jasne. E, powiedz mi, jak przyszły rok, e, jakieś zmiany cennika, coś takiego u Ciebie planowane?
Wiesz co, nie no, staję na rzęsach, staram się, żeby nie.
Mhm.
No jak już tam naprawdę ktoś gdzieś, znaczy nasi, nasi kooperanci, no, no te ceny podnoszą, ale no staram się gdzieś to, kurczę, niwelować do, na maksa, żeby ta cena jednak nie była jakaś wariacka.
Ależ to jest ładne. Przepraszam, że się wtrącę. Cóż to jest takiego pięknego? Co to jest w ogóle za podłoga?
Wiesz co?
Co jest...
Nie jest niewklejona, ona jest tylko tak położona.
Aha, no jasne.
Mieliśmy tak do pokazania.
Aha.
Taka ala jachtowa.
No, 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 dokładnie, takie skojarzenie.
Tak, no ludziom się podoba. A teraz no kwestia tylko no, utrzymania tego w czystości i tak dalej, i tak dalej.
Jak ja bym szedł w tych butach właśnie takich o, z zimowych typowo, to by była masakra tutaj.
Mhm.
No ale wygląda to ślicznie.
Ale wygląda dla oka tak.
Kapitalnie. No nie powiem, że nie. Okej.
Automacik sto pięćdziesiąt koni.
I to ładne, ładne to. To jest kołpak, czy to jest...
Nie, to jest felga.
To jest felga?
Tak.
No, śliczne. Jak w starym stylu. Dawaj do tego biura, idziemy na tą kawę.
Zapraszam.
Prowadź. A ja wam, słuchajcie, nie będę wyłączał kamery, tylko pokażę, że z tej właśnie sali wydań, przepraszam, że ja tak nazywam cały czas Piotrek, ale przejście do biura, showroom jest bardzo, bardzo łatwe.
Showroom.
I proszę bardzo, jesteśmy w ciepłym, <laughs> pięknym pomieszczeniu, w którym możecie sobie skonfigurować waszego nowego Volkswagena. Na tym ci zależało, co? Chyba, żeby...
Bądź doposażyć,
Właśnie. Wszystko.
podaszek przyjechać, porozmawiać, doradzić, na weekend zostać u nas, tak, mam możliwości z kamperami, z wynajęciem domków i, i w ogóle z, dla ducha i dla ciała możliwości. Także zapraszam w weekendy.
Chwal się certyfikatem, bo tym chciałeś się pochwalić od Reimo, to się pochwal w takim razie.
Tak, tak, no właśnie.
Tutaj ładny pan Piotr Wiśniewski zdobył certyfikat Od Rejmu. Skąd w ogóle taka, taki pomysł? Miałeś dwa, dwa rodzaje daszków, dwóch dobrych firm. Jeszcze ci mało.
Wiesz co, no ale generalnie no mówię, klient jest różny.
<laughs> Aha.
E, dwa, e, no żeby w Rajmo móc kupować e, w tych dla producentów zabudów, gdzieś tu katalog leżał, no to trzeba mieć taki zrobiony certyfikat, rozblokowują Ci taki jeszcze dodatkowy panel dla handlarza, dla producenta i tam wtedy są całkowicie inne ceny niż normalnie w cennikach.
Mhm. Jasne.
Prywatnie nie możesz sobie kupić daszku, fotela, jeżeli nie masz takiego certyfikatu.
A całe w ogóle tutaj, że tak powiem, twoje biuro to trochę taki jest ym, zebranie chyba różnych twoich marzeń, co? Tak mi się wydaje troszkę.
Nie, wiesz co, nie, to wszystko przypadek.
Tam powaga?
<laughs> Poważnie.
Co to jest? Zacznijmy. Tak szybkie przejście, Piotr.
Takie szybkie przejście. Fiata, Fiat Abarth pięćset, e, zbudowany przez Abartha do motorsportu, dwadzieścia sztuk w Europie tylko zarejestrowanych, dostępnych, e, czyli taki no unikacik.
Szybkie przejście. Aha. Aha, ja w nim siedziałem. W nim się siedzi okrutnie przy moim wzroście metr osiemdziesiąt.
Trzy miesiące temu w rajdzie jechałem górskim. Jeździ niesamowicie, rewelacja jak gokart.
Czyli on jeździ, to nie jest tylko jakaś ekspozycja.
Jeździ, no normalnie funkcjonuje. Nie ekspozycja, jest przygotowany do jeżdżenia i bawię się nim.
Jednoślad.
Tak jest.
Co to za jednoślad?
No, a to, tutaj to troszkę może sentyment, wiesz, do szkoły się kiedyś takim dojeżdżało, nie?
Mhm, okej.
Znaczy, kiedyś to się bardziej, częściej pchało i więcej pchało niż jeździło. No ten w pełni sprawny, działający.
Piękna sprawa. A tym to już też do szkoły jeździłeś? <laughs>
A to nie, wiesz co, to przypadek. <laughs>
Rozumiem. <laughs> Okej.
To z przypadku kolega kiedyś postawił, mówi, niech stoi na zimowanie. No i to, wiesz co, to tak jak już tu ktoś coś przyprowadza, to tak mi pasuje do wystroju.
To zostaje najczęściej. No, rozumiem.
Jak z tą T dwójką właśnie Państwo też mi postawili, że żebym sobie tylko porobił zdjęcia do firmy i tak dalej, coś ponagrywał. No już nie wypuściłem.
Jasne. Piotrze, krótko mówiąc, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
To takie zimowe, nie?
Tak.
Przedmikołajkowe.
No właśnie, na życzenie jeszcze przyjdzie czas, prawda? Nie będziemy składać.
Tak, tak. Póki co na, zapraszam do nas na Kurzą Górę, tak, na wyciąg narciarski. Yy, można przyjść, zamówić kampera, skonfigurować, pojechać sobie na wyciąg narciarski, przemyśleć, wrócić, podpisać kontrakt, bądź kupić gotowca. Zapraszam.
Dzięki.